Ech, oczywiście. Muszę się gdzieś schować. Świetnie.
Przepraszam, ale byliśmy tu pierwsi.
Bracia owadowscy! To się nie dzieje naprawdę!
Oj, dzieje się, dzieje. Chwila, o czym mówisz, mały?
Kevin to wystarczający problem. Dlaczego jesteście dziś akurat tutaj, na zjeździe mojej ogromnej rodziny?
Mamy zamiar przetestować mój nowy wynalazek. Szybciej! Pozwól, że ci dzisiaj zademonstruję. Decymator cząsteczkowy. <laughs>
Wygląda jak dziwna czapeczka.
Czapeczko? Proszę! To, mój przyjacielu, jest promień zmniejszający. Dzięki niemu zdestabilizuję światową gospodarkę, osłabię rządy państw, zakłócę porządek społeczny i będę siał zamęt na całym naszym świecie. Wszyscy ludzie mi się pokłonią. Koniec z czekaniem w kolejkach po kawę. Co ci mówiłem o przerywaniu monologów? Nie tak szybko, Tennyson!
Eee, o nie!
Co się dzieje? To nie promień zmniejszający! Sydney, zabierz mu hełm!
Co tu? O, o, o,
No, dobra robota, Sid.
Ogniku! Co to za dziwna twarz? Fajno.
Szybko zdejmuj hełm!
To hełm. A nie dziwna czapka?
To wymieniacz czaszkowy! Zamieniacz głów i bardzo chciałbym go odzyskać!
Kim jesteś? I po co zrobiłeś coś takiego?
Mam na imię Maurice. To jeden z moich najwcześniejszych eksperymentów. Chciałem zaprezentować swój najnowszy projekt, ale mój kolega Sid wziął nie to, co trzeba.
Kim jest Sid? Hej, ma głowę na moim ciele.
o. Kevin? Trzeba porządnie pokazać tym! O, o jasne.
Zostałeś otoczony! Hełm na ziemię!
Chłopaki, jesteście tego pewni?
Teraz! Wracaj tu z moim hełmiątkiem!
Gwen, bierz to cudo!
Ben, co się tu dzieje?
Ten hełm zamienia wszystkim głowy! Musisz nas naprawić!
Co muszę zrobić? Jak się tego używa?
Uruchom!
Dobra!
Gwen?
Dziadku!
Ojej. Hmm? Teraz to na pewno nas nie zaproszą na przyszłoroczny zjazd.
Kevin, pozbądź się owadów, a naprawimy to!
A! No!